Celem mojego wystąpienia będzie przedstawienie wspomagania zarządzania oraz sesjami e-learningowymi platformy ILIAS. Platforma ta została wybrana mimo zakupionej już platformy komercyjnej przez uczelnię systemem firmy 4 System WBD. Natomiast mi zależało na stworzeniu i opracowaniu takiej platformy, która była platformą wspomagającą akurat nauczanie systemów operacyjnych, co nie jest związane akurat z Akademią Ekonomiczną czy z kierunkami ekonomicznymi, natomiast platforma bardzo przydatna z prostego względu, że platforma opierająca się na open source, czyli kod źródłowy jest otwarty i można dopisywać właśnie <clears throat> poszczególne moduły w tej platformie. Jeżeli, proszę Państwa, przejdziemy, no, przejdę, niestety muszę klawiaturą się posługiwać. Platforma jest bardzo fajna i zaraz Państwu pokażę, na czym polega platforma. Jednak niestety do celów e-learningowych, ponieważ uczelnia jest w pełni, ma system zelektronizowany w postaci księgowania studentów, pełnego przeglądu ich osiągnięć i tak dalej. W tym momencie bardzo dobra platforma open source'owa czy web systemu nie spełniała podstawowych moich wymagań z prostego powodu, że nagle mi przyszła grupa 300 osób jako grupa wykładowa. W ramach przedmiotu systemy operacyjne realizowałam kurs Linuxa i w tym momencie przyszło mi wprowadzać na przykład 300 osób ręcznie jako użytkowników danej platformy w kursach e-learningowych. Z tego względu musiałam zaprojektować po prostu system, który by wspomagał całe zarządzanie uczelnią, zarządzanie studentami i był akurat umiejscowiony w tej platformie e-learningowej. I stworzyliśmy system, który był systemem wspomagającym praktycznie zarządzanie sesjami. Druga rzecz, która skłoniła do zastosowania open source'owej platformy i dodatkowych Praktycznie aplikacji platform zarządzających była następująca, że ponieważ akurat to opierało się o systemy operacyjne, więc druga interakcja polegała na tym, że cały kurs był prowadzony po prostu na otwartym systemie i automatycznie, jeżeli tworzyło się w e-learningu konto użytkownika, to automatycznie on był tworzony w systemie Linuxowym z możliwością ćwiczeń i personalizacji użytkownika. Dlatego też cała platforma, ta nowo tworzona, miała <clears throat> założenia takie projektowe, że było przypisywanie konkretnych kursantów do grup wykładowych, wyznaczanie godzin, odbywania godzin i po prostu zarządzania konkretnymi użytkownikami, konkretnymi kursami. Dodatkowo musiało ciągnąć z systemu finansowego uczelni poszczególne wpłaty, wypłaty i poszczególne dane finansowe danych użytkowników. Natomiast dodatkowo trzeba było stworzyć moduł komunikacyjny między tym użytkownikiem, któregośmy stworzyli, oprócz wirtualnej uczelni, które mają i którzy studenci mają do dyspozycji, trzeba było stworzyć po prostu taki system dodatkowy, który by zapewniał odpowiednie informacje. Dlatego też cały system podzieliliśmy na takich trzech użytkowników, administratorów, instruktorów i kursantów. Tutaj może już faktycznie z braku czasu nie będę opowiadać o tym, kto, która grupa i jak jest segregowana w danym systemie. Natomiast <clears throat> cała aplikacja, cała praktycznie platforma dobudowana miała wspomagać, łączyć program tak zwany pomocnik. Każdy u nas dydaktyków dostaje taki programik. Jest to programik bardzo lekki, bo on chodzi, nie wiem ile nawet kilo zajmuje, ale bardzo lekki programik, w którym poszczególne grupy są przypisane, można tam wpisywać oceny, imienia, nazwiska i tak dalej. I później w ramach systemu wirtualnej uczelni automatycznie idzie to do systemu całouczelnianego, poszczególne oceny, czy warunki, czy poszczególne oceny. I teraz, jeżeli dydaktyk posiadał taki program, bo każdy z nas posiada <clears throat> i program, i generowane są przydziały grup odpowiednie, to w tym momencie trzeba było ten program dostosować do platformy e-learningowej, czyli automatycznie jak zaznaczałam na przykład grupę, tworzoną grupę, to ona musiała tworzyć się jako użytkownicy, jako grupy w całym programie e-learningowym. <clears throat> Wszystko było fajnie, jakby ten student, który Wejdzie taki system e-learningowy. Ten system ILIAS-a <clears throat> jest akurat takim bardzo lekkim systemem e-learningowym do wykorzystania właśnie w przedmiotach typowo ekonomicznych, bo tam naprawdę można tworzyć bardzo <clears throat> dużo treści. I tu śmiem dyskutować z panią Agnieszką <laughs> odnośnie właśnie braku interakcji między użytkownikiem a w systemach e-learningowych, bo <clears throat> ostatnio przy grupie akurat seminaryjnej to forum dyskusyjne było najczęściej używanym forum, bo po prostu jeżeli przed obroną czy przed tym, to oni po prostu <laughs> nawet wymieniali pytania. Znaczy opracowywali pytania na, <clears throat> przepraszam, obronę i automatycznie w tym momencie pytania ukazywały się na forum. Dodatkowo został stworzony taki system właśnie, skrót jest od Novel Academic Training Partners, ale to jest mniejsza o to skrót, ale został stworzony system, który potrafi łączyć, dodawać szkoły, instruktorów, kursantów, wpłaty, spotkania, cały podział godzin praktycznie realizować. Następnie, co było ważne dla nas, materiały, które były w formie elektronicznej, dodatkowo wszystkie cenniki, przypisanie materiałów do kursów, przypisanie instruktorów, a druga rzecz, połączyć to z pomocnikiem. No tak jak mówię, jak przyszło na przykład mi osobiście wpisać 300 nazwisk, no to było trochę no, <clears throat> uciążliwe. Więc w tym momencie następny problem pojawił się, że trzeba było jakoś zarządzać treścią dodatkowo łączącą te obie platformy, czyli e-learningową i zarządzanie. Więc powstał pomysł, żeby znowu na bazie open source'u pomyśleć nad systemem zarządzania treścią, co chcemy przekazać, w jaki sposób chcemy przekazać. I tu akurat system Joomla został dostosowany właśnie do typowego zarządzania treścią całego tych dwóch praktycznie platform, czyli NATP i systemem tym e-learningowym. Natomiast dodatkowo, bo w tej chwili są tylko wrzucone te rzeczy, które były konkretnie do danego przedmiotu potrzebne. Dodatkowo Joomla ma w sobie wbudowane wszelkiego rodzaju słowniki, wyszukiwania artykułów i tak dalej. Także można dodatkowo jeszcze rozwijać ten system. Natomiast cały Nacisk został położony na to, żeby połączyć system uczelniany z systemem e-learningowym, żeby to nie były dwa osobne systemy, gdzie system uczelniany chodzi swoją drogą, każdy przedmiot jest wpisywany swoją drogą, system e-learningowy chodzi swoimi ścieżkami i tam każdy nauczyciel, chcąc udostępnić, czy chcąc znać przebieg na przykład uczenia, to musi wklepywać normalnie z palca wszystkie nazwiska, imiona, chyba że zna, bo przeważnie to jest na <clears throat> języku XML-owym podane, chyba że zna po prostu język i wie, które pola zgarnąć do systemu e-learningowego. W tym momencie w tej aplikacji powstała taka struktura, że pyta się, co ma zaimportować do e-learningu i do tego programu NATP, który zarządza i cenami, i przypisaniem odpowiednich studentów do instruktora. I w tym momencie <clears throat> powstało takich 5 opcji, pokrótce biorąc, które mogą albo importować całe grupy, albo importować tylko i wyłącznie użytkowników, dopisywać użytkowników do grup, kasować tych użytkowników z grup, względnie piąta opcja, która <clears throat> pozwala na sprawdzenie pliku, czy tacy użytkownicy już istnieją w systemie e-learningowym, czy ich kasować, czy nie kasować. Natomiast, proszę Państwa, <clears throat> po co w ogóle dodatkowo to było tworzone? Oprócz tego wspomagania praktycznie do zastosowanego w tym e-learningu i między systemem uczelnianym a e-learningiem, chodziło mi o jedno, <clears throat> o możliwość personalizacji. I tak jak poprzedni referat Pani tu mówiła o systemach portfolio, to mniej więcej taki użytkownik z taką aplikacją może w systemie zarządzania treścią tworzyć właśnie takie portfolia po kolei zgromadzone u siebie. Daje to nam możliwość wybrania po prostu ścieżki kształcenia danego użytkownika, danego studenta. Jeżeli ja widzę jego ścieżkę kształcenia, jak zaliczył poszczególne etapy, wtedy system sam skieruje go na odpowiedni poziom kursu z testem i z rozwinięciem całego <clears throat> systemu. Nie wiem, chyba czas już nie pozwoli, prawda, na jakąś prezentację.
No, 2 minutki.
<laughs> Dobrze. Proszę Państwa, jeżeli... A, to tu jest. Jeżeli...
Dobrze. Proszę Państwa, w sumie cały ten system, tak jak powiedziałam, on jest do stwarzania po prostu interakcji między użytkownikiem a prowadzącymi zajęcia. Natomiast dodatkowo, jeżeli tutaj moglibyśmy sobie przejść na to centrum e-learningowe, jest to aplikacja, gdzie możemy się zalogować albo kursant, albo instruktor, albo student, albo nauczyciel akademicki. Natomiast jeżeli przejdziemy do samego systemu ILIAS, system jest o tyle fajny, że po pierwsze ma otwarty kod, czyli można doprogramować moduły. Poza tym składa się jako system jest modularnym systemem, czyli każdy moduł może być dopisywany i dokładany do danego systemu. Można tworzyć takie e-booki, co jest po prostu takie poszczególne e-booki. Można tworzyć całe aplikacje razem z filmami, z wszystkimi dodatkami, jakie tylko można zawierać w danym tym. Poza tym, co ma jako tako urządzone, to te treści po prostu można drukować, czyli można sobie przez podgląd wydruków po prostu wydrukować całego e-booka. Tworzenie jest bardzo łatwe, ponieważ jeżeli jest dana książka w PDF-ach, obojętne w Wordzie, można to przerzucić do OpenOffice'a i z OpenOffice'a można bezpośrednio przerzucić to na właśnie taki moduł <clears throat> e-booku. Natomiast dodatkowe możliwości, no to ja mogę Państwu pokazywać poszczególne opcje i ten, ale już widzę, że Pan tak patrzy na zegarek. Jeżeli Państwa zainteresuje system, to system jest no, po prostu bardzo prosty. Poza tym, no mówię, bezpłatny system jest do wszystkich praktycznie przedmiotów, a druga i trzecia aplikacja dorzucona do tego systemu jest też bezpłatna i do zaoferowania wszystkim uczelniom, które chcą to wykorzystać. Dziękuję bardzo.